A kobieta miała dużo szczęścia. Aż dziwne, że inne pojazdy nie wpadły do zapadliska.
Odkryj Philips Lumea i aż do dwunastu miesięcy gładkiej skóry. Rwiesz, golisz, ukrywasz, szarpiesz? Godzinami ciągle od nowa? Poczuj wolność z Lumea. Depilacja światłem rozprawi się z włosami na całym ciele na dłużej. Inteligentna aplikacja Skin A I nauczy cię depilować jak ekspert. Innovation and You. Philips.
Kup w Media Expert bezprzewodowy depilator świetlny Philips Lumea do dwunastu miesięcy gładkiej skóry. Teraz w super niskiej cenie.
Bo w Media Expert taniej masz.
Gracze! K F C Squid Game już trwa. Burger, hot wingsy i stripsy oblane koreańskim sosem. Powtarzam, oblane koreańskim sosem. Podejmij wyzwanie i zamów. W K F C.
Gorąco. Bardzo chce mi się pić. Podasz mi wodę?
Podam ci, ale Litorsal Senior Plus. Sama woda to za mało.
Dostępny również w formie saszetek.
Kiedy w pracy, kiedy w pracy młyn, wjeżdża Uber Eats. Kiedy leci Ghost, wjeżdża Uber Eats. Kiedy z friendzone wychodzi my. Kiedy on, ona, Queen muszą zjeść, wjeżdża Uber Eats.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry FibroControl do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po sześciu dniach. FibroControl. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Czasami, aby spojrzeć na świat z nowej perspektywy, robisz rzeczy, których nigdy nie robiłeś. I docierasz tam, gdzie nigdy nie byłeś.
Nowy Jeep Avenger cztery by E The North Face Edition w leasingu sto jeden procent dla firm.
Jak skrzypaczka. Jak tenor. Jak niezła aparatka. Jak ogarniaczka? Czy jak buntownik? Nieważne jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Jordan.
O.
Misja Promka na zapas. Teraz w Carrefourze im więcej kupujesz, tym więcej zyskujesz. Cukier polski lub królewski w promocji pięć plus pięć gratis. Złoty czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dziesięciu. Woda źródlana Żywiec Zdrój w promocji dwa plus dwa gratis. Złoty trzydzieści pięć za sztukę przy zakupie czterech sześciopaków oraz gama produktów marek Cif i Domestos w promocji dwa plus jeden za grosz. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet dwanaście miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pragniesz, aby twoja skóra była nawilżona przez dwadzieścia cztery godziny? Przedstawiamy Dove Advanced Care. Jedyny żel pod prysznic z odżywczymi kropelkami Micromoisture, które nawilżają każdy centymetr skóry. Wypróbuj żel pod prysznic Dove Advanced Care.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie z Kaufland Card zrób zakupy za sto czterdzieści dziewięć złotych i kup cukier kilogram za złoty czterdzieści pięć, a proszek, płyn lub kapsułki do prania Ariel tylko pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Codziennie łatwo na wynos w Pizza Hut. Easy dla kieszeni, easy zamawianie i pyszne jedzenie. Take it easy w Pizza Hut. Chcesz już.
Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Dokładny, prosty i szybki. Jedno urządzenie do twarzy, brody, głowy, nosa, uszu i pleców. Przycina tu, goli też tam. Jedno urządzenie, a goli wszystko. Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Innovation and You. Philips.
Odkryj moc świeżości marki Silan, która zapewnia świeżość dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się czystą eksplozją świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Dzień, dzień, dzień dobry. Klimat na komfort. Od samego rana. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Na dzień dobry wszystko wychodzi lepiej. Dulcobis. A na szybszą ulgę od zaparć wypróbuj Dulcobis czopki. Działają już po dziesięciu minutach.
Wyprzedzanie w niedozwolonym miejscu. Pięć punktów karnych. Jazda pod prąd. Dziesięć punktów karnych. Głupota na drodze. Poza skalą. Ustaw lusterka, zatankuj i zapnij pasy, bo nadjeżdżają
Wariaci za kierownicą. Dzisiaj o dziesiątej w telewizji W P.
Hello?
Żona zna twoją tajemnicę?
Przygotujcie się na...
To nie są ćwiczenia.
Popołudnia pełne tajemnic.
Znalazłam kolejne ciało. Tędy.
Teraz od piętnastej aż cztery godziny z kryminalnymi zagadkami.
Gdzie był, z kim rozmawiał?
Dowiedzmy się.
O piętnastej ulubione morderstwa w Midsomer.
Rozumiem twój gniew, ale ci na to nie pozwolę.
A o siedemnastej premiera nowego serialu Vera.
Chciał ujawnić prawdę, dlatego go zabiłeś.
Włącz pasmo kryminalne od poniedziałku do piątku od piętnastej w telewizji W P.
Ochotnicza Straż Pożarna w Ciecieborzycach, słucham. Co się pali? Kochana, to wszystko można spokojnie powiedzieć bez krzyku.
To oni staną na straży waszego humoru.
No to słucham, co się z autkiem dzieje?
No, autko robi psyt, psyt.
Że lekko nie będzie.
Zawsze doradzą, kiedy potrzebna jest dobra zabawa.
No i czemu nie ćwiczysz?
Może ja się położę, będzie bezpiecznie, jakbym zawału dostał. Przepraszam bardzo, czy ja mogę, bo ja tylko ta rolka, no.
A ja tylko zakupy.
Kabaret Rewers nadciąga z programem pełnym niespodzianek.
No to dorzućcie coś, a my wam to jutro pięknie ugasi.
Ale to co, jakiś problem jest, tak? Pan się nie zna.
Mistrzowie kabaretu. Nowy sezon. W piątek o dwudziestej trzeciej w telewizji W P.
Niech żyje lud. Niech żyje Führer.
Jego lud go kochał.
Jego mit powstał podczas pierwszej wojny światowej.
Świat nienawidził.
Przyniósł ze sobą tylko krew i zniszczenie.
Co takiego miał w sobie ten szaleniec?
To on miał uratować Niemcy przed kryzysem.
Czy można było to przerwać i zmienić bieg historii?
Ciężko wpłynąć na ludzi, którzy znaleźli już swojego zbawcę.
Hitler i Niemcy. Śmiertelna mieszanka. W niedzielę o jedenastej w telewizji W P.
Tata zamiast ze stresem walczy z ekspresem. Hokus pokus i wyczaruje mu uśmiech. Na szczęście teraz codziennie bierze Magne B sześć Forte, lek o wielkiej mocy, który pomaga zamienić zestresowanego tatę w uśmiechniętego.
To nie magia, to Magne B sześć Forte z najwyższą dawką magnezu.
Redukuje stres, potwierdzone przez naukę i tatę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Odkryj moc świeżości marki Silan, która zapewnia świeżość dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się czystą eksplozją świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Tłuste, niezdrowe jedzenie. Ostatnio nie jestem w formie. Dlaczego nie mogę czuć się jak dawniej?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Gorąco. Bardzo chce mi się pić. Podasz mi wodę?
Podam ci, ale Litorsal Senior Plus. Sama woda to za mało.
Dostępny również w formie saszetek.
Nowy pupil w domu? Tomek tak jak ty kocha zwierzęta i ma dla ciebie super ofertę. Kupując czterysta gramów suchej karmy dla kociaka Britcare Grain Free Junior, drugi worek kupisz pięćdziesiąt procent taniej. Odkryj więcej produktów dla pupila w każdym wieku w sklepach stacjonarnych. Maxi Zoo.
Przed nami finałowe zadanie. Ile kosztuje teraz Big Mac z frytkami? Zatem sprawdźmy. Big Mac i frytki za piętnaście złotych? Ja to już wiem. A nasza finalistka?
Odkryj Hitmaka. Teraz Big Mac i frytki za piętnaście złotych.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
To nasz dom. Może nie jest idealny, ale to w nim czujemy się najlepiej. Według niektórych aż za dobrze. Może teraz to my zrobimy coś dla domu. Leroy pomagają w tej, no, termomodernizacji. Od dotacji do realizacji. Ty oszczędzasz, a twój dom będzie pełen ciepła. Leroy Merlin. Z miłości do domu. Umów się na bezpłatną konsultację.
Kiedyś miałam niepohamowany apetyt na słodycze i częste napady głodu. Ale to już za mną. Od kiedy biorę Trisulin, mam mniejszy apetyt na słodkie. Przestałam podjadać i co najważniejsze, kontroluję poziom glukozy we krwi oraz moją insulinooporność.
Trisulin to aż trzy naturalne ekstrakty dla wsparcia metabolizmu glukozy i utrzymania wagi.
Trisulin i cukier w normie.
Brakuje Ci sił po posiłku? Sięgnij po Trisulin Energy Plus.
Dzień, dzień, dzień dobry. Klimat na komfort. Od samego rana. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Na dzień dobry wszystko wychodzi lepiej. Dulcobis. A na szybszą ulgę od zaparć wypróbuj Dulcobis czopki. Działają już po dziesięciu minutach.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry FibroControl do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po sześciu dniach. FibroControl. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin sześćset gramów, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie wędzone łososie Marinero. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Do tego kapsułki do zmywarki Fairy Platinum sześćdziesiąt sześć sztuk, trzydzieści siedem pięćdziesiąt za opakowanie przy zakupie dwóch. A wszystkie chipsy, chrupki i prażynki Top. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. trzydzieści lat niskich cen. Biedronka.
Masz na swoich barkach duży ciężar, ale ból ci doskwiera? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
W całych Stanach Zjednoczonych było wiele takich miejsc. Powstało więc pytanie, jak zapobiec ewentualnej tragedii. Powinniśmy pamiętać, że każda infrastruktura musi być regularnie sprawdzana, a to, co jest poza zasięgiem naszego wzroku, nie powinno być poza